Witam Was serdecznie w ogrodzie u babci. Każdy słoneczny dzień jest dla mnie motywacją do działania w ogrodzie i przygotowania kolejnych roślin do zimy, a jednocześnie do wiosny. Ogród za miastem odwiedzam bardzo często, ponieważ już od września dokarmiam ptaki. Podaję im łuskany słonecznik oraz kule tłuszczowe, a kiedy nadejdą mrozy, dołożę jeszcze słoninę. Często przy karmnikach widzę dużo sikorek. Pojawiają się też dzierlatki oraz sójki, które czasami mogę filmować z bliskiej odległości. Za chwilę zobaczycie, jak dbam o kilka roślin z ogrodu, co już teraz przycinam, które z nich zasilam jesiennym nawozem teraz, a które dopiero na wiosnę. Ten sezon dla rozchodników okazałych był u mnie za mokry. Już dawno straciły liście, bo zbyt wiele opadów nie służy tym roślinom. Wolą mieć zdecydowanie za sucho niż za mokro. Mam je na słonecznych i przewiewnych rabatach, dlatego nic im nie będzie, a w nowym sezonie odrosną jeszcze ładniejsze. Nie pamiętam aż tak mokrego roku, a do tego jesień nie odpuszcza i często bardzo pada, a to przyspieszyło moją decyzję o ich przycięciu. Mam kilka odmian u siebie, rosną w różnych miejscach. Wszystkie je dzisiaj przytnę króciutko przy ziemi. Lubię bardzo je za to, że ich zielone liście szybko pokazują się wiosną. Można je zauważyć nawet wtedy, kiedy wokół nich leży jeszcze sporo śniegu. Ten rok pokazał mi, że wczesnowiosenne skracanie ich pędów o połowę nie powtórzę w przyszłym roku. A to dlatego, że zimny maj mocno spowolnił wegetację i wcale nie było więcej kwiatów, jak to zakładałam na podstawie doświadczenia z lat ubiegłych. Lepiej teraz, po przycięciu, dać im nawóz jesienny z potasem i z fosforem, by wzmocniły się korzenie. I ja właśnie dzisiaj to zrobię. Pod każdą sadzonkę dam jedną garść, wymieszam z podłożem i trochę podleję. Najbliższe opady deszczu oraz nadal wysoka temperatura przemieszczą składniki do korzeni, więc będzie więcej pędów kwiatowych na wiosnę. Pędy rozchodników bardzo szybko się rozkładają i tworzą dobry kompost, dlatego część z nich zostawię u siebie, by wypełnić nimi kompostownik, bo wszystkie się jednak nie zmieszczą, czego żałuję, ale to nic, jeszcze jest wiele innych roślin do zagospodarowania tej jesieni.
Przy hortensjach bukietowych mam trzy odmiany rozchodników. Wszystkie one mają ciemne liście. Rozmnażałam je rok temu przez podział korzeni, bo lubię tak robić i preferuję ten sposób rozmnażania właśnie nie tylko rozchodników, ale większości bylin, ponieważ efekty są widoczne w bardzo krótkim czasie. Kwitnące rozchodniki zwabiają mnóstwo owadów, co wygląda wspaniale, dlatego małe sadzonki posadziłam blisko siebie dosyć gęsto, by zagęściły tą słoneczną rabatę. Z końcowego efektu byłam zadowolona, bo rozkrzewiły się tak jak chciałam. Ale od najbliższej wiosny będzie jeszcze lepiej, ponieważ dam im teraz trochę nawozu jesiennego, w którym jest tylko potas i fosfor. Chcę wykorzystać tą mokrą jesień do nawożenia tych roślin, ponieważ lubię bardzo, kiedy na ich kwiatach jest ogrom owadów przez długie dni ciepłego lata. Przy kostrzewach sinych mam odmianę Matrona o brązowo-zielonych liściach i różowych kwiatach, które po wiosennym rozmnażaniu bardzo szybko się rozkrzewiły i miały dużo kwiatów. To nowa u mnie odmiana, ale już po tym sezonie wiem, że warto ją mieć, gdyż ładnie się rozrasta, a wyraźny kolor kwiatów tworzy ciekawą plamę w ogrodzie. Dzisiaj daję po pół garści nawozu jesiennego, czyli bardzo niewiele, by jeszcze lepiej zagęściły rabatę i wokół było mniej chwastów. Przed zimą rozłożę tutaj kartony i warstwę własnego kompostu. A to zielone towarzystwo to są werbeny patagońskie. Mam je z własnego wysiewu. Wiosną młodych siewek miałam ogromną ilość, zresztą nie tylko w tym miejscu, ale wszędzie dookoła. Dzisiaj przycinam pędy, by zapanować nad tym fioletowym zagajnikiem. Chcę mieć w tym miejscu werbeny w przyszłym roku, ale już w mniejszej ilości, dlatego potraktuję je dzisiaj tak, jak byliny i po przycięciu zostawię korzenie do przyszłego sezonu. Przed mrozami okryję to miejsce świerkowymi gałązkami, by miały ciepło, nie zmarzły i znów zakwitły wiosną. Tuż obok nich mam lilie drzewiaste o żółtych kwiatach, które dawno już przycięłam, a teraz podałam im potas i fosfor w postaci nawozu jesiennego oraz rozłożyłam tutaj cienką warstwę własnego kompostu, bo lilie są w tym miejscu już trzeci sezon, więc potrzebują konkretnego jesiennego wsparcia. Chcę, by kwitły tak jak ostatnie 2 lata. O przeniesieniu ich w nowe miejsce pomyślę za kolejne 3 sezony, ale dzięki nawożeniu potasem i fosforem znów pięknie zakwitną wiosną. Od tego roku za werbenami mam floksy wiechowate w białych kolorach. One rosły w zupełnie innym miejscu, ale tak mi się one spodobały, że powiększyłam kolekcję o kolejne odmiany w nowych kolorach. Przez kilka tygodni szukałam dla nich wszystkich odpowiednich miejsc i w końcu udało mi się to, ale dzięki przeprowadzkom. Przenosiłam je z miejsca na miejsce, tu i tam, aż powstały ładne połączenia. Jednak w tym czasie skończył się już sezon.
Floksy wiechowate nie lubią nadmiaru wody, potrzebują miejsca przewiewnego i przepuszczalnego i to brałam pod uwagę za każdym razem. Potrzebują też nawożenia potasem i fosforem, dlatego teraz po przycięciu zasilam je wszystkie jesiennym nawozem, który ma w sobie oba te składniki i powrócę do niego wiosną, by znowu je zasilić. Własnego kompostu mam w tym roku bardzo dużo, więc rozłożyłam go także wokół floksów skrzydlastych o fioletowych kwiatach. One również dostały trochę jesiennego nawozu. Chcę, by pięknie zadarniły to słoneczne miejsce. Całkiem niedawno je rozmnożyłam i już widzę nowe zielone przyrosty, ale to zasługa głównie natury, bo wciąż dużo pada i jest ciepło w nocy i w dzień. Lubię takie kolorowe dywany, dlatego dbam o to, by miały tutaj dobre miejsce, słoneczne, ciepłe, dużo wilgoci i odpowiednie podłoże. Czekam teraz już na wiosnę i efekty moich tegorocznych pomysłów, ponieważ tymi płożącymi floksami zadarniłam kilka miejsc w ogrodzie, gdyż świetnie się do tego nadają. Drakiew gołębia jest w lekkim półcieniu od późnej wiosny. Zaraz po posadzeniu przycięłam ją bardzo krótko, by się dobrze rozkrzewiła. Długo czekałam na te fioletowe kwiaty i teraz jest ich coraz więcej. Tej byliny nawozić nie będę, bo ona tego nie potrzebuje. Wcześniej w tym miejscu rosło wiele innych roślin, dlatego przed sadzeniem dałam garść obornika granulowanego. Teraz po ilości kwiatów widzę, że jest to dla niej bardzo dobre miejsce. Rabaty sprzątam właśnie teraz jesienią, by mieć dużo mniej pracy na wiosnę, ale też dlatego, by łatwiej dostarczyć jesienny nawóz roślinom, które teraz tego potrzebują. Zawsze go mieszam z podłożem i podlewam. A miękkimi pędami wypełniam kompostownik, bo to, co włożę teraz, ma szansę przetworzyć się przez zimę i jesienią powrócić na rabaty. Uporządkowany ogród bardzo ładnie wygląda, ale u mnie tylko przez chwilę, bo lasik brzozowy z wysokimi drzewami zapewnia mi wciąż nowe liście. Nie było jeszcze mrozu, więc kolejna porcja pojawi się tych liści tutaj już za chwilę. A wy sprzątacie jesienią czy wiosną swój ogród? Napiszcie w komentarzach. Dziękuję Wam pięknie za łapkę w górze i subskrypcję. Pozdrawiam!